No, myślę, że najważniejszą i chyba najtrudniejszą część naszego balu mamy już za sobą. No to teraz część, czas na skromne przemówienie, które przyszło mi w udziale. No więc, szanowni Państwo, chciałabym Was na początku bardzo serdecznie przywitać, szanowną dyrekcję, grono pedagogiczne, koleżanki, kolegów, no i oczywiście osoby towarzyszące na balu studniówkowym dziewięćdziesiąt pięć. Jaka jestem stremowana. Bal sylwestrowy jest bardzo niezwykły. Mówiłam, że jestem stremowana, a więc bal studniówkowy jest bardzo niezwykły. Czekamy na niego w zasadzie od pierwszej klasy z niecierpliwością. Z drugiej zaś strony rozpoczyna on okres najcięższej pracy licealisty, a mianowicie przygotowanie do matury. Pomagają nam nasi nauczyciele, za co z tego miejsca i w imieniu wszystkich uczniów chciałabym bardzo serdecznie podziękować. Drodzy goście, koleżanki, koledzy, nie zmarnujmy więc dzisiejszej okazji do wspólnej zabawy i zgodnie z tradycją bawmy się hucznie i wesoło. Zatem życzę wszystkim wspaniałych wrażeń i niezapomnianych przeżyć. Dziękuję.
Zazwyczaj w tym, w tych murach zawsze mówimy: ucz się. Ojej, idzie jakiś tam sprawdzian. Ojej, musisz podnieść swoje, swoją wiedzę. Dzisiaj macie się bawić. Zostało sto dni. A zatem liczmy na to, że tylko sto dni, a może aż sto dni. Dzisiaj, tak jak powiedziała tutaj moja koleżanka, z którą tańczyłem, wszystkiego najlepszego. Wspaniałej, szampańskiej, kulturalnej zabawy. Bawmy się!
A ja, proszę Państwa, proponuję, żebyśmy sobie przy okazji tego szampana zaśpiewajmy sobie właśnie sto lat. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam.
Tutaj wspólnie za te cztery lata, no i przede wszystkim, że jesteśmy wszyscy razem od początku wspólnie tutaj razem do końca wytrwaliśmy. No i chcielibyśmy złożyć Pani najserdeczniejsze życzenia za to, że Pani tak trwale z nami wytrzymała, była dla nas to naprawdę bardzo dobra i no starała się. No mam nadzieję, że uważa Pani, że my wszyscy także, chociaż nie wszyscy równo, ale staraliśmy się jakoś z tą nauką i tak dalej. No. No i myślę, że dzisiejszy dzień będzie dniem szczególnym dla nas wszystkich, że wszyscy będziemy się naprawdę świetnie bawić. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję Wam bardzo za te wspaniałe kwiaty, yy, które mam nadzieję są świadectwem chociaż minimalnej sympatii do mojej osoby. Ja nie będę długo mówiła, ponieważ jak wiecie, to będzie taki pedagogiczny ton, w związku z tym miłej, wspaniałej, szampańskiej zabawy raz jeszcze. Dziękuję Wam bardzo.
Straciłem cnotę i co? Straciłem cnotę, bo co? Bo nalegał wziąłem, ale fajnie było. Straciłem cnotę, bo co? Bo sama tego chciałem. Straciłem cnotę i co? I już nie będę. Straciłem cnotę, bo co? Bo nalegał wciąż. Straciłem cnotę, bo co? Bo sama tego chciałam. Straciłem cnotę i co? I już nie będę miała. Straciłem cnotę, bo co? Bo nalegał wciąż. Straciłem cnotę, bo co? Bo sama tego chciałam. Straciłem cnotę i co? I już nie będę miała. Straciłem cnotę, bo co? Bo nalegał wciąż.
A może winowa urośnie? Ojej.
Zabrał mi wszystko, odszedł mi na złość, a ja płakałam, bo cnoty już nie miałam. I myślę sobie, czy z kimś to zrobię. O, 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 cztery. Straciłem cnotę, bo co? Bo sama tego chciała. Straciłem cnotę i co? To już nie będę miała. Straciłam cnotę, bo co? On nalegał wciąż. I wszystkie panie śpiewają raz, dwa, trzy, cztery. Straciłem cnotę, bo co? I straciłem cnotę, bo co? I już nie będę miała. Straciłem cnotę, bo co?
Bo on nalegał wciąż. Straciłem złote, bo co? Straciłem złote i co? I już nie będę miała. La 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 la.
Restez la nuit, restez toujours. Comment ça va?